W programie na antenie T V P Info Tomasz Sekielski stwierdził, że jest zwolennikiem likwidacji urzędu prezydenta albo radykalnego ograniczenia jego kompetencji. Dziennikarz wskazał, że popiera pomysł Leszka Millera, by prezydenta wybierało Zgromadzenie Narodowe, a głowa państwa pełniła jedynie funkcje reprezentacyjne.
Osobiście jestem w ogóle za zlikwidowaniem urzędu prezydenta, albo co najmniej ograniczenia go jak radykalnie, ale też podoba mi się pomysł Leszka Millera, który uważa, że prezydenta powinno wybierać Zgromadzenie Narodowe, czyli wspólnie senatorowie i, i posłowie.
O, radykalnie. Mhm.
I oni wybierają prezydenta, który pełni tylko i wyłącznie funkcję reprezentacyjną. Ale okej, jeśli jest tak, jak twierdzą różne, jak wynika z różnych badań, że jesteśmy bardzo jako społeczeństwo przywiązani do tych wyborów prezydenckich i to one skupiają taką wielką uwagę na sobie, no to dajmy prezydentowi realną władzę, bo dziś rzeczywiście człowiek, na którego zagłosowało ponad dziesięć milionów ludzi, nie ma realnej władzy. On może podkładać nogę rządowi, ale nie może rządzić.
Alternatywnie, jak mówił, jeśli pozostawić wybory powszechne, urząd powinien otrzymać realną władzę wykonawczą, bo obecnie prezydent może przeszkadzać rządowi, ale nie może rządzić.
Więc być, ja jestem za tym, żeby jakoś konstytucję zmienić i zdecydować, czy albo ten prezydent jest, albo go nie ma, a jeśli jest w wyborach powszechnych, to dajmy mu realną władzę, niech wokół niego będzie później skupiony gabinet, czyli rząd i, i mamy jasną sytuację, bo dziś jest premier, który ma w sumie też poparcie ponad dziesięć milionów, tam lepiej nawet Polaków, jako koalicja wspólnie.
Żeby to doprecyzować, tak, tak, to prawda.
I jest z drugiej strony prezydent, który też mówi, słuchaj, ja też mam ponad dziesięć milionów poparcia.
Prezydent mówi, ja mam najwięcej głosów. Nikt w całej Polsce nie otrzymał tylu głosów, ile
No i to prawda, ale to
Tak
otrzymał
prawda, no jak
jest, tak
prezydent. Tak.
solo, solo nikt nie otrzymał.
jest.
Oczywiście.
Wypowiedź wywołała liczne komentarze w mediach społecznościowych.
A ja jestem za likwidacją T V P Info. Mój apel: nie likwidujmy urzędów tylko dlatego, że objął je ktoś, kogo nie lubimy, bo za dwie do trzech kadencji będziemy bez urzędów.
Tylko Rada Państwa i sędziowie mianowani na czas określony spośród zaufanych towarzyszy partyjnych i jedna lista w wyborach. Lewica zaostrza kurs, tym bardziej im bardziej przewiduje klęskę w demokratycznych procedurach.
Ja jestem za zlikwidowaniem programów i materiałów tworzonych przez szanownego pana Sekielskiego.
Dyskusja ponownie otworzyła spór o model polskiej prezydentury oraz o zakres kompetencji najwyższych organów władzy.